Czy kiedykolwiek miałeś poczucie, że gdzieś tam daleko jest coś wielkiego, coś, czego nie można zobaczyć? Cóż, faktycznie jest, a nazywa się ciemną materią. Ciemna materia występuje w całym wszechświecie, otulając Drogę Mleczną oraz inne galaktyki. Jest jej 4 razy więcej niż materii zwykłej. No właśnie, tak naprawdę ciemnej materii nigdy nie udało się zaobserwować. Skąd więc wiemy, że istnieje? Z powodu grawitacji. Wyobraźmy to sobie, galaktyka jest jak karuzela, na której jeżdżą gwiazdy. By z niej nie spaść, muszą się mocno trzymać. To właśnie tutaj działa grawitacja, inaczej wyleciałyby w przestrzeń kosmiczną. Rzecz w tym, że siła grawitacji wszystkich znanych nam gwiazd nie utrzyma w skupieniu całej galaktyki. Gwiazdy na krańcach karuzeli powinny spaść, a jednak tego nie robią. To tak jakby niewidzialna linka pomagała im się utrzymać. Fizycy są przekonani, że ta linka to siła grawitacji materii, której nie widać, stąd ciemna materia. A jak zbadać prędkość gwiazd występujących w odległych galaktykach? Efekt Dopplera, który na przykład jest powodem zmiany wysokości dźwięku przejeżdżającej szybko karetki, działa również na światło. W taki sposób policyjne suszarki mierzą prędkość twojego auta, a astrofizycy rotację galaktyk. Używamy więc tego, co widać, by poznać to, co niewidzialne.